Sponsorem serialu jest firma HYDRO, producent kompletnych układów hydraulicznych.
No i jak, Witek? Naprawiłeś już?
Spokojnie jak na wojnie, już kończę. O. No. Zrobione. No Romuś, to co to za ploteczka, o której mówiłeś?
Podobno ma do nas przyjechać ważny kontrahent z Włoch.
Mój szwagier miał kuzyna, co był z Włoch.
Tak?
No.
I w jaki sposób się porozumiewali?
Normalnie. Normalny facet, taki sam jak my. Tylko długo ten kuzyn do szwagra jechał, bo najpierw kolejami mazowieckimi z Włoch do Warszawy Centralnej, a potem się przesiadał na Pendolino.
Nie z Warszawy Włochy, tylko z prawdziwych Włoch.
Prawdziwy Włoch z prawdziwych Włoch?
Najprawdziwszy.
Mamma mia. Herbu zielona pietruszka. O! <laughs> Widzę, pani Jagódka uczy się włoskiego.
No tak, no bo jak przyjedzie jakiś poważny kontrahent, to chciałabym być przygotowana perfetto.
A, no, ja nie chwaląc się, też troszeczkę włoskiego liznąłem.
Naprawdę?
Ty jesteś bella dziewczyna. Jak?
No, na początek może być. Chociaż zdradzę panu, panie Witku, że ja bardzo lubię południowców.
Co ty? Też włoskiego się uczysz?
No przecież trzeba chociaż jakoś zagadać do tego gościa z Włoch.
No ale to od razu, żeby się języka uczyć? Przecież włoski prosty jest.
Tak?
No pewnie. Mój szwagier kiedyś był we Włoszech. W ogóle się języka nie uczył, a poszedł tam do urzędu i się dogadał.
Naprawdę?
No, jak bum cyk cyk.
Jaki to był urząd?
No ten. Polski konsulat.
Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno.
Gołąb. Piccione. Il piccione. Sokół o. Il falco. Papuga. Il papagallo, papagallo.
Yo soy Miguel.
Buongiorno.
Buongiorno, kontrahento, Włocho z piękną fryzurą. Y, o, nasza firma Hydro. <laughs> O, biurko solidno. Y, klawiaturo działająco. I drukarko drukująco.
Cosa?
Nie, kozy nie ma, ale szwagier świnie wozi. To się coś załatwi, nie?
Buongiorno signor Giovanni, sono Jagoda, lavoro come rappresentante di vendita. E come andando il tuo viaggio?
Molto bene, grazie. Parli un ottimo italiano, un accento perfetto.
Oh, grazie.
To co? Y, spoczynko na krzesło.
Grazie.
Mm, mm. No mnie chyba do końca nie zrozumiał, bo ja mam bardziej taki południowy akcent, a on jest ewidentnie z północy.
Przecież on jest z Neapolu.
No, czyli to jest taka północna północ. Co, bo jednak nie wszystkie słówka zrozumiałem, bo daleko stałem i nie było dobrze słychać.
Wszystko świetnie, w ogóle zachwycony naszą firmą. Spotykają się jutro z prezesem i mają podpisać duży kontrakt na dwieście pięćdziesiąt zasilaczy hydraulicznych.
No.
No.
Arrivederci. Signora Jagoda, ci vediamo domani.
<laughs> Ciao, arrivederci.
Colibri pappagallo.
Juventus Turyn!
Yo soy Miguel.
Adam, miał być włoski, a nie hiszpański.
Sono Miguel.